Witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu 12. kolejki PKSA pierwszej Ligi Koszykówki Mężczyzn pomiędzy drużynami Weegree AZS Politechnika Opolska i drużyną WKK Active Hotel Wrocław. Bardzo proszę o komentarz pomeczowy trenera drużyny gości, pana Łukasza Dziergowskiego.
Gratuluję zespołowi z Opola zwycięstwa, na pewno na nie zasłużyli, grali u siebie, pokazali się z dobrej strony, jeśli chodzi o konsekwencje w grze, wykorzystali swój atut, przewagę siły fizycznej pod koszem. Dzięki temu mieli o połowę więcej zbiórek niż my. To nasz obecnie największy ból, bo no, mamy kontuzjowanych wszystkich praktycznie zawodników. Dzisiaj przyjechaliśmy składem, można powiedzieć, nieletnim. No cóż, poza tym Opole trafiało dzisiaj chyba wszystkie, mieli bardzo dobrą skuteczność za 3 punkty, bo widzę, że 51%, 16 na 31, także ciężko było nawet kogokolwiek tam odpuścić od rzutu. No cóż, my chyba za łatwo daliśmy przede wszystkim odjechać w pierwszej kwarcie, nie postawiliśmy się, nie biliśmy się. Nie wiem, może to też wynik tego, że chłopcy są no, osłabieni, bo kilku dopiero 2-3 dni temu wstało z łóżka po jakichś dziwnych chorobach, łącznie z naszym motorykiem, fizjoterapeutą, chyba tylko, nie wiem, asystent jest zdrowy u nas w tym momencie w drużynie, także był to dla nas bardzo trudny mecz pod wieloma względami.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Joshua Ashaolu.
Daliśmy na pewno im za dużo miejsca, zwłaszcza że grali u siebie. Jako młodzi zawodnicy powinniśmy próbować wyszarpać każdą piłkę. Znam moich kolegów, na pewno próbowaliśmy, ale może nie z taką skutecznością, jaką byśmy chcieli. Na pewno jest dużo pracy przed nami. Następny mecz będzie lepszy.
Dziękuję. Pytania? Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję. Bardzo proszę komentarz pomeczowy Weegree AZS Politechnika Opolska kontra WKK Active Hotel Wrocław. Kuba Kobel 11 punktów, 6 na 6 rzutów wolnych, 1 trójka. Dobry mecz, Kuba.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór wszystkim. Przede wszystkim chciałbym podziękować kibicom. Przyszli znowu w licznym gronie. Bardzo nas to jakby to, czujemy to wsparcie, bardzo nas to wspiera i jakby motywuje do naszej pracy. Co do samego meczu, wiedzieliśmy, że WKK przyjedzie okrojonym składem. Chcieliśmy pokazać im szacunek i po prostu zlać ich jak najbardziej się dało. Mam nadzieję, że było to widać. Mieli tylko dwóch seniorów i właściwie samych młodzieżowców. Chcieliśmy po prostu chłopakom pokazać, czego im jeszcze brakuje. Co prawda też rzucili nam 77 punktów, co chcieliśmy ograniczyć do 60, więc też się nie udało.
Mecz się odbył, patrzymy dalej, 3 zwycięstwa z rzędu i idziemy do Międzychodu po czwarte. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Trener Michał Rutkowski.
Dzień dobry, witam wszystkich. Przede wszystkim gratulacje dla naszego zespołu, ponieważ przede wszystkim za zwycięstwo, ale też takich meczów nie gra się łatwo, ponieważ wiedzieliśmy, że nie będzie czterech podstawowych zawodników, może się wkraść zlekceważenie i później się można męczyć. To dzisiaj nie miało miejsca, wyszliśmy skoncentrowani od początku, ustawiliśmy mecz, twarde warunki i bardzo się cieszymy. Trzecie zwycięstwo pod rząd. Widać, że nasza forma rośnie, to na treningach widać i na spotkaniach, więc mam nadzieję, że to utrzymamy i tą serię będziemy kontynuować. Bardzo fajnie, bo też pograła nasza młodzież, może nie do końca to wykorzystała, ale pograli, wiedzą czego i czego im brakuje. Natomiast przeciwnikom, zespołowi trenera Koelnera, przepraszam, trenera Dziergowskiego oczywiście, Kubie gratuluję dobrego występu. Życzę zdrowia. Na pewno to jest groźny zespół, jeśli będą w pełni zdrowia, to jeszcze nie jedno zwycięstwo urwą. Dzisiaj mają swoje problemy, my również. I tyle, każdy ma, my też mamy. Skorzystając z okazji, chciałem też pozdrowić moich kolegów z WKK Tomka, Sebastiana. 13 razy pracowaliśmy. I chłopaków bardzo im kibicuję, bo część tych chłopaków kilka lat prowadziłem i fajnie duma mnie rozpiera, że wchodzą w ten seniorski basket, radzą sobie w sposób bezczelny. To też Kuba też mógł się o tym przekonać. Bardzo im kibicuję, bo dużo lat razem spędziliśmy i tyle. Dziękuję bardzo.
Pytania? Pięknie dziękuję.
Dziękuję.
Dobrej nocy, dobrego wieczoru.
Pytania.